Tematyka niskich podatków Cię interesuje? Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, wciśnij dzwoneczek, aby być powiadomionym o najnowszych odcinkach i oszczędzaj na podatkach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dość powszechną formą rozliczania się z najmu jest najem prywatny. Na co zwrócić uwagę? To jest pytanie, które zadałem mojemu gościowi, Michałowi Cielibale, doradcy podatkowemu. Witam Cię, Michale.
Dzień dobry.
Michał, czy forma najmu prywatnego jest powszechnie stosowana, jeżeli chodzi o najem chociażby mieszkań, czy też lokali komercyjnych?
Tak, najem możemy, rozliczenie najmu, które dzisiaj obowiązkowo jest na ryczałcie, stosować możemy do mieszkań, ale właściwie do wszystkich rzeczy, które wynajmujemy, bo jakbyśmy wynajęli koledze grilla jako urządzenie, to też byśmy musieli to opodatkować w formie ryczałtu. Wiele osób, które zainwestowało w lokale mieszkalne czy w budynki, nie prowadzi działalności gospodarczej, tylko rozlicza to w formie najmu. Ustawa o podatku dochodowym od osób fizycznych najem traktuje jako osobne źródło od działalności gospodarczej. To pozwala na to, by nie być przedsiębiorcą, nie zakładać działalności gospodarczej, a przede wszystkim nie płacić składek na ubezpieczenia społeczne i rozliczać przychody z najmu, czy to właśnie, tak jak mówię, mieszkań, czy ewentualnie jakichś rzeczy ruchomych, które wynajmujemy.
A kiedy można wynajmować nieruchomość w ramach prowadzonej działalności gospodarczej?
Jeżeli mówimy o najmie w ramach prowadzenia działalności gospodarczej, to musi ta rzecz być składnikiem majątku działalności gospodarczej. Czyli jeżeli zakładamy, otwieramy spółkę, spółka ta ma na celu zakupienie lokali, które będą później wynajmowane, no to wynajmujemy to w ramach działalności gospodarczej. Taki wynajem wtedy nie musi być opodatkowany na ryczałcie, tylko będzie opodatkowany tak, jak jest opodatkowane przedsiębiorstwo. Jeżeli będziemy mieli do czynienia ze spółką prawa handlowego, no to będzie jakiś CIT albo 9, albo 19%. Jeżeli to będzie w ramach działalności gospodarczej, no to może być ryczałt, ale oczywiście zasady ogólne i czy ewentualnie podatek liniowy.
Problem jest dla takich osób, które mają pewien miks, czyli wynajem jako osoby fizyczne i prowadzą działalność gospodarczą. I tutaj trzeba zwrócić uwagę na limity, a przede wszystkim limit do podatku od towarów i usług, bo ten limit jest 200 tysięcy złotych i wyobraźmy sobie sytuację tego rodzaju, że wynajmujemy prywatnie i w ciągu roku osiągamy na przykład 100 tysięcy złotych za taki najem i prowadzimy działalność gospodarczą w postaci sprzedaży hot dogów, załóżmy, i udaje nam się osiągnąć 200 tysięcy złotych ze sprzedaży tych hot dogów. No i co okazuje się, że zarówno przychody z tytułu najmu, jak i przychody z prowadzonej działalności gospodarczej sumują się do limitu podatku VAT i osoba, która przekroczyła przychody w wysokości 200 tysięcy złotych, staje się płatnikiem podatku VAT. I to płatnikiem podatku VAT zarówno z najmu prywatnego, jak i ze sprzedaży tych hot dogów, czyli działalności gospodarczej. To nie oznacza jednak, że zawsze trzeba płacić podatek VAT z najmu, jak się stanę VAT-owcem, bo znów zależy to, w jaki sposób robimy wynajem i dla kogo. Bo jeżeli robimy wynajem dla rodzin, czyli to są długoterminowe wynajmy, wynajmuje od nas rodzina do celów mieszkalnych, no to będzie wtedy stawka zwolniona i od takiego najmu będziemy załóżmy płacić ryczałt, ale nie będziemy płacić podatku VAT. Ale gdy to samo mieszkanie wynajęlibyśmy jakiemuś przedsiębiorcy pod biuro, no to taki wynajem będzie już objęty stawką 23%. A jeżeli komuś wynajmiemy to krótkoterminowo, czyli ktoś przyjedzie na weekend i wynajmiemy mu do celów, można powiedzieć, takich hotelowych właściwie, no to VAT będzie 8%. Więc przy najmie prywatnym i prowadzeniu działalności gospodarczym bardzo ważną kwestią jest badanie limitu i pilnowanie sobie, czy przypadkiem nie staliśmy się VAT-owcami w zakresie tego najmu prywatnego.
No właśnie, a jeżeli osobie fizycznej wynajmujemy w formie tak zwanego najmu okazjonalnego, który był i chyba nadal jest dosyć powszechny, czy w tym przypadku uznajemy to jako umowę dla osoby fizycznej, czyli kwoty, która się de facto do tego limitu VAT-u nie liczy?
Nie, niestety wynajem mieszkań zawsze liczy się do limitu. Akurat w ustawie o podatku od towarów i usług jest tak skonstruowane, że nawet ten najem zwolniony liczy się do limitu. Także tu akurat No, na przestrzeni tego roku wielokrotnie w prasie był ten temat poruszany, że wiele osób na to nie zwróciło uwagi, będąc przekonanym, że skoro najem taki właśnie dla rodzin, ja to tak go nazywam, jest ze stawką zwolnioną, to nie liczy się do limitu. To jest właśnie błąd, bo przepisy nakazują liczyć, mimo tego, że to jest stawka zwolniona, liczyć tą kwotę do limitu zwolnienia z podatku VAT. Czyli załóżmy, gdyby była sytuacja tego rodzaju, że mamy najem prywatny na te 100 tysięcy złotych i mamy sytuację tego rodzaju, że mamy jakąś sprzedaż towarów, no załóżmy, że sprzedajemy ubrania i osiągniemy ponad 100 tysięcy złotych z tych ubrań, to po przekroczeniu tych 100 tysięcy złotych z tych ubrań stajemy się czynnymi płatnikami podatku VAT i z tytułu tej sprzedaży tych ubrań będziemy już objęci podatkiem VAT. Mimo tego, że 100 tysięcy osiągnęliśmy z wynajmu prywatnego, z wynajmu właśnie mieszkań.
Ale to są nowe regulacje, czy to są regulacje?
Nie, to są regulacje, które są od kilkunastu nawet lat, jestem o tym przekonany. Tylko, tak jak mówię, wiele ludzi nie zwraca uwagi na to, bo jest przekonany, że jak jest stawka zwolniona, to nie trzeba właśnie tego uwzględniać do limitu podatku VAT. Ale tam niestety zapis jest jednoznaczny. Są to usługi związane z nieruchomościami, a usługi związane z nieruchomościami zalicza się bez względu na to, czy są zwolnione, czy niezwolnione z VAT.
Dobrze, Michał, a często nieruchomość należy do współmałżonków. Jak wygląda kwestia opodatkowania najmu, jeżeli mamy majątek wspólny?
Gdy mamy majątek wspólny, mamy właściwie dwa rozwiązania. Że jak należy do małżonków, którzy mają wspólnotę majątkową, to i tak przychody uzyskiwane z tego najmu powinny być rozliczane po połowie na każdego z małżonków. Niemniej jednak przepisy ustawy o zryczałtowanym podatku dochodowym pozwalają na to, żeby jedno z małżonków rozliczało całość takich przychodów. Natomiast jeżeli mamy sytuację tego rodzaju, że małżonkowie mają rozdzielność majątkową i nieruchomość każda z części nieruchomości należy do ich majątku osobistego, no to wtedy albo powinny sobie użyczyć ten kawałek po to, żeby jeden z małżonków to rozliczał, albo dokonać darowizny i też jeden z małżonków wtedy będzie miał już całość tej nieruchomości i będzie mógł rozliczać to sam. Ale gdy nie dokona się właściwego zawiadomienia organu podatkowego, to przychody każdego z małżonków powinny być rozliczane osobno.
Dobrze, a wcześniej pewne nakłady inwestycyjne można było odliczać. Jak teraz kwestia związana z jeżeli jesteśmy na tym ryczałcie, jeżeli chodzi o właśnie nakłady inwestycyjne na nieruchomość, czy to ma wpływ w ogóle jakikolwiek na podatki, czy nie?
Jeżeli tak, ma to wpływ niestety taki, że nie możemy tego rozliczyć, ale to jest bardzo fajne pytanie, bo o co tutaj chodzi? Jesteśmy na ryczałcie, to nas koszty w ogóle nie interesują, bo płacimy ryczałt, on jest od przychodów, ale
Czyli nie opłaca się poprawiać jakości nieruchomości.
no, można tak powiedzieć. Ale mamy sytuację tego rodzaju, że zdarza się tak, że mamy nieruchomość w działalności gospodarczej. Czyli kupiliśmy nieruchomość w stanie deweloperskim, czyli ona wymaga tego, żebyśmy zrobili podłogi, drzwi i tak dalej. No to tak naprawdę jest to adaptacja na potrzeby późniejszego wynajmu. No i od momentu, kiedy zabrano przedsiębiorcom prawo do amortyzowania nieruchomości mieszkalnych, okazuje się, że no inwestycja też nie może być rozliczana w żaden sposób, bo taka inwestycja polegająca na adaptacji, czyli montażu drzwi, podłogi i tak dalej, zwiększa wartość początkową mieszkania, tym samym nie będzie można tego w żaden sposób zaliczyć w koszty i amortyzować. Albo mamy jeszcze przypadek innego rodzaju, że na przykład wynajęliśmy mieszkanie jako przedsiębiorcy i chcemy tam dokonać adaptacji pod cele też mieszkaniowe i okazuje się, że przepisy też nam nie pozwalają tych wydatków zaliczyć w koszty działalności gospodarczej. Także ten może nawet niewinna zmiana przepisów związana z tym, że nie możemy lokali mieszkalnych amortyzować, spowodowała też, że wydatków inwestycyjnych na te lokale mieszkalne też nie możemy zaliczyć do kosztów do kosztów działalności gospodarczej. Jeszcze może przypomnę genezę, dlaczego przez wiele lat mogliśmy rozliczać sobie amortyzację z mieszkań, a 2 lata temu zabrano nam taką możliwość. Tutaj organy podatkowe, a właściwie ustawodawca doszedł do wniosku, że przedsiębiorcy korzystaliby podwójnie, gdyż trzeba wiedzieć, że sprzedaż lokalu mieszkalnego czy domu w ramach nawet działalności gospodarczej jednoosobowej na przykład nie stanowi przychodu z tytułu działalności gospodarczej. Czyli jeżeli mamy taki lokal mieszkalny na środkach trwałych i będziemy go sprzedawać po 5 latach, to w tym wypadku będzie sytuacja tego rodzaju, że nie będziemy zobowiązani do rozliczenia podatku dochodowego. I pod tym właściwie można powiedzieć pretekstem zabrano prawo do amortyzowania lokali i budynków mieszkalnych.
Michał, a tu jest jeszcze jedna interesująca kwestia VAT-u. Kiedy możemy go odliczyć i czy w ogóle możemy go odliczyć?
Tak, też na to trzeba zwrócić uwagę, bo wielu przedsiębiorców kupuje inwestycyjnie na przykład lokale mieszkalne. I kupując taki lokal mieszkalny od dewelopera, kupujemy go na przykład ze stawką, no lokal mieszkalny kupujemy go ze stawką 8%. I nawet deweloperzy często namawiają, zgłoś się do VAT-u, odliczysz sobie podatek VAT, te 8% będziesz miał na kolejną ratę, będzie cię to mniej kosztowało. Ale trzeba przede wszystkim zwrócić uwagę, jaki charakter później będzie wynajmowania tej nieruchomości. Bo jeżeli będziemy wynajmować nieruchomość właśnie na potrzeby rodzinne, gdzie stawka jest zwolniona, to nie mamy prawa do odzyskania tego podatku VAT. A jeżeli byśmy wynajmowali w wynajmie takim krótkoterminowym, który według organów podatkowych jest prowadzeniem działalności gospodarczej, no to wtedy rzeczywiście możemy odzyskać ten podatek VAT przy zakupie tego lokalu, no a później przy wynajmie krótkoterminowym opodatkowywać 8% podatkiem VAT ten nasz najem, ale pamiętając o tym, że tutaj, jeżeli będziemy to robić przez jakieś tam platformy i będziemy zajmować się sprzątaniem tego mieszkania, choćby nawet czy tam zmianą pościeli, no to już nie będziemy tego robić w ramach najmu prywatnego, tylko w ramach prowadzonej działalności gospodarczej.
Dobrze, Michale, także dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą rozmowę. Zapraszam Państwa na kolejne rozmowy. Dziękuję.
Dziękuję.